Witajcie na kanale Serwis X. W tym odcinku pokażę Wam, jak zlokalizować access pointa firmy Cisco przez kontroler Mobility Express, gdzie mamy trzy access pointy. Nieraz jest sytuacja tego typu, że nie mamy dostępu do takiego access pointa, bo wisi na przykład na suficie albo w jakiejś hali gdzieś pod sufitem. Bardzo utrudniony jest dostęp do niego. Ja już mam uruchomiony Mobility Express również na jednym z tych access pointów. Żeby namierzyć dany access point, musimy wykonać sobie logowanie do naszego Mobility Express, gdzie mamy trzy access pointy, gdzie wszystkie mają Mobility Express. To akurat nas nie interesuje. Przechodzimy na monitoring, network, summary, access pointy. Przeszliśmy do danego access pointa, mamy kilka ustawień, wybieramy tools, klikamy Blink AP LED i wciskamy OK. I tak jak widzicie, nasz access point mryga, przez co wiemy, że to jest ten access point. No i chwilkę musimy poczekać, aż ten access point sam przestanie mrygać. Tak jak widzicie, kontrolka na access pointie się przestała mrygać. W taki sposób możecie namierzać access pointy firmy Cisco, jeżeli chodzi o lokalizację danego access pointa. Także w tym odcinku było na tyle. Zapraszam do kolejnych odcinków na kanale Serwis X. Dziękuję i cześć.